I'm a sad man in disguise. My oh my oh my. Later on that particular day, I promised myself not to stray. Forget about all those embarrassing stories and rather think about all the glories. Raise my head, put on a smile, be the good guy for a while. Not like last time when I tried, I still have this in my mind. I'm a sad man in disguise, in disguise, in disguise, in disguise. But I can't hide my lying eyes, lying eyes, lying eyes, lying eyes. That's no kind of self-display. It is just my way to be. I'm a sad man in disguise. My oh my.
Dobrze, to pa Julio. Idę do pracy.
Pa, kochanie.
Pani Happyman, witaj w naszej firmie.
Dzień dobry, jestem Zbigniew Happyman. Będę pana nowym kolegą z pracy. Happyman, że co? Dlaczego pan wygląda prawie że jak ja? Tak w ogóle to co pana tu sprowadza? To pytanie, które zadaję sobie od dłuższego czasu. Może los chciał, żebym tu trafił. Z, B, I, G, N, F, Happy, Man, Enter, Zbigniew Happyman, znany oszust ponownie zbiegł z więzienia. Policja poszukuje zbiega. Trzeba o tym powiedzieć Colinowi. Nie tak prędko, Krzysiu. Mamy dużo więcej wspólnego, niż ci się wydaje. Co, co przez to rozumiesz? Sadman, nie mam teraz czasu na takie bzdety. Pojmać go.
Krzychu, co tu się dzieje? Czemu nie śpisz?
Niezła kozica.
Wawa was jeje jest dwóch. Man zawał.
Żegnaj, Krzysiu. Julio, uważaj na niego. On jest niebezpieczny.